Dla 112 milionów Europejczyków hałas jest nie tylko uciążliwy, jest niebezpieczny. Dlaczego? Więcej niż 1 na 5 obywateli Europy jest narażony na szkodliwy dla zdrowia hałas pochodzący z transportu. Ruch drogowy jest najgłośniejszym źródłem. 92 miliony osób jest narażonych na hałas o poziomie powyżej 55 decybeli, co stanowi próg bezpieczeństwa w Unii Europejskiej. Dla porównania koleje wpływają na 18 milionów osób, a ruch lotniczy na ponad 2,5 miliona. We Francji 24 miliony osób jest narażonych na hałas transportowy o poziomie powyżej 55 decybeli, co stanowi najwyższy poziom w Europie. Jednak w godzinach nocnych Niemcy zajmują pierwsze miejsce na liście. Tam około 15 milionów osób jest narażonych na szkodliwy hałas. Długotrwała ekspozycja nie tylko zakłóca sen, ale także prowadzi do różnych problemów zdrowotnych. Każdego roku poziom hałasu pochodzącego z transportu przyczynia się do 66 tysięcy przedwczesnych zgonów, 50 tysięcy nowych przypadków chorób serca i 22 tysięcy przypadków cukrzycy typu drugiego. Dzieci są szczególnie narażone. Zanieczyszczenie hałasem może wpływać na rozumienie tekstu, zachowanie, a nawet prowadzić do otyłości. Europejska Agencja Środowiskowa zaleca ograniczenie zanieczyszczenia hałasem poprzez inwestowanie w bardziej cichy transport i przemyślane planowanie urbanistyczne. Dostęp do pobliskiego parku lub widok na zieleń może również pomóc w zmniejszeniu stresu i irytacji spowodowanych ciągłym hałasem.